Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was śmieszną papugę, to jest kartka i zaraz pokażę Wam, jak ją zrobiłam. Do zrobienia tej kartki będzie potrzebna mi biała kartka papieru, nożyczki oraz dwa oczka. Te oczka oczywiście też można domalować, jak ktoś nie ma takich w domu, i dużo kolorowych pisaków. I zaczynam od złożenia kartki papieru na pół. Tutaj się kartka otwiera, a tutaj jest zagięcie. I od strony zgięcia robię nacięcie około pięciocentymetrowe. I teraz z dwóch stron odginam ten kawałek kartki i zginam. Z drugiej strony tak samo, tak żeby powstały mi dwa trójkąty. Teraz z powrotem składam i otwieram kartkę. Teraz chwytam palcem od spodu w ten sposób te dwie zakładki i zginam na samym środku, tym razem do środka. I z góry tak samo. I teraz, kiedy złożę kartkę na pół, to powstaje tutaj taki dzióbek. Trzeba uważać, żeby się równo złożyło. Tu jeszcze zaprasowuję palcem z jednej i z drugiej strony i tutaj z zewnątrz powstaje trójkąt. Taki trójkąt w tym miejscu. A kiedy otworzę, to w środku mam dziób papugi i papuga już może otwierać i zamykać swój dziób. Teraz przylepię dwa oczka papugi, żeby łatwiej było sobie wyobrazić mordkę całą. To jest jedno i drugie oczko, a to jest dziób. No i teraz czas na piórka. Papuga ma piórka różnej długości, tutaj na głowie na przykład. Ja akurat maluję piórka na czerwono.
Zrobiłam tak wielki dziób, że reszta papugi nie wyszła za duża i się cała papuga nie zmieściła, ale jeżeli zrobimy mniejszy dziób, to jest duża szansa, że zmieści się cała papuga. U mnie akurat zmieściła się głowa, no i kawałek tułowia, takie gdyby popiersie papugi. A dziób ma naprawdę wielki, ale możecie też spróbować namalować, zrobić mniejszą wersję, to wtedy się cała papuga powinna zmieścić. I moja papuga jest czerwono-zielona, a teraz dziób pomaluję na żółto. Tutaj musimy cały ten rąb pomalować. I gotowa kartka z gadającą papugą. Jest dosyć zabawna. Oczywiście możecie popracować nad tym, żeby papuga wypadła nieco kształtniej niż mi. Moja papuga nie jest najpiękniejsza, a możecie się postarać tak, żeby wyszła naprawdę ładna. Mam nadzieję, że ten pomysł na kartkę się Wam podobał. Będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz zach- zachęcam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!